Michał, Ilona, Filip. Mieszkają i pracują w różnych krajach Unii Europejskiej. Łączą ich podobne problemy z urzędami. Z pomocą przychodzi Centrum Solvit Polska. Solvit bezpłatnie pośredniczy w sporach związanych z niewłaściwym stosowaniem przepisów prawa Unii Europejskiej. Poznajcie ich historię. Michał jest kierowcą polskiej firmy transportowej. W czasie pandemii COVID dziewiętnaście został zatrzymany przez niemieckie służby i ukarany mandatem za brak ważnej licencji dotyczącej międzynarodowego zarobkowego przewozu rzeczy. Michał zgłosił się do Solvit, który wyjaśnił sprawę, wskazując, że zgodnie z przepisami Unii Europejskiej wprowadzonymi w czasie trwania pandemii, ważność licencji została przedłużona o pół roku. Mandat anulowano. Ilona jest fizjoterapeutką, która niedawno przeprowadziła się na Maltę. Ilona złożyła wniosek o uznanie jej kwalifikacji zawodowych i dopełniła wszystkich formalności, ale jej wniosek wciąż nie był rozpatrzony. Ilona poprosiła o pomoc Solvit. Po interwencji wniosek rozpatrzono, a kwalifikacje zawodowe Ilony zostały uznane. Teraz Ilona może robić to, co lubi najbardziej – pomagać innym. Filip to polski przedsiębiorca, który importuje towary z Hiszpanii do Polski. Złożył wniosek o zwrot podatku V A T. Przez siedem miesięcy nie został on rozpatrzony przez hiszpański organ, naruszając tym samym reguły wspólnotowe. Dzięki interwencji Centrum Solvit Polska nasz przedsiębiorca otrzymał nie tylko zwrot podatku, ale również odsetki za zwłokę od Urzędu Hiszpańskiego. Solvit pomoże rozwiązać problem Twojej firmy, który dotyczy kontroli granicznych i drogowych, podatku V A T, uznania kwalifikacji zawodowych, zezwoleń na pobyt, zabezpieczeń społecznych, prawa jazdy. Centrum Solvit Polska oferuje bezpłatną pomoc przedsiębiorcom w sytuacji, gdy ich spór ma charakter transgraniczny w ramach Unii Europejskiej oraz Islandii, Liechtensteinu i Norwegii. Jego stroną jest urząd w innym kraju Unii Europejskiej oraz Islandii, Liechtensteinu i Norwegii. Sprawa, której dotyczy, nie została skierowana do sądu. Sprawdź, jak działa Centrum Solvit Polska na stronie gov kropka pl ukośnik rozwoj myślnik technologia ukośnik Solvit.